Mhm.
Kręcimy film. Robot jest w pudełku.
Mhm.
Zaraz podłączymy go do sieci.
To będziesz pokazywał do mieszkanie i jak podłączać wszystko?
O tutaj? Tak. Podłączymy go do sieci. Włączył się, ok.
Kurwa.
Teraz odwracamy go. No gdzie idziesz? Przecież masz tutaj kręcić.
Miskę z wodą.
Odwracamy go. I tak jak w instrukcji spryskujemy dolną i górną. O, i kręcić tu na robota, żeby widział robota. Masz go?
Mhm.
Dobra, wstawiam na okno.
Mhm.
Wszystko jest popodłączane.
Mhm.
Włączam zasilanie
Mhm.
i przyciskam do szyby. Puszczam go.
Mhm.
Będę trzymał linkę bezpieczeństwa na wszelki wypadek.
Mhm. Mhm. Dobra, dobra, dobra.
Mhm. Podłożyłem też pod ten.
Mhm.
No chodzi, jak na razie.
Mhm. I to nagrywasz?
Tak, możesz podejść albo jak chcesz.
Mhm.
Możesz bliżej podejść, bliżej.
Nie rozmawiaj ze mną, bo to cię nagrywa.
No podejdź bliżej. Podejdź bliżej, żeby się robota... Aha, dobra.
Widzę cię, cały czas jest.
Mhm. Idzie według trybu automatycznego. Można go pilotem jeszcze, ale pilot został na dole.
Zapomniałem go przynieść. A może skoczyć po pilota? Moment. Nie powinien się odczepić, zaraz przyjdę z pilotem. Możemy go teraz zatrzymać pilotem.
Po co?
O. I puścić na tryb ręczny, załóżmy. W dół, żeby szedł.
Mhm. Mhm.
O, idzie w dół. Prawda? Na trybie ręcznym. Stanął, czyli skończył czyszczenie. Odczepiam go. I ruchem obrotowym odczepiam od tego.
Ale nie pokazałeś całego okna, nie zrobiłeś.
No i co z tego, ale film, jak coś tam się działo w filmie.
Mhm. Aż to.